Legowisko lwa. Oto jest legowisko lwa. Zamaskowana dywanem podłoga, klubowe fotele dwa. Na ścianie reprodukcja Van Gogha. Pod Van Gogiem ciężarki i hantle, których widok drze się wielkim głosem, że ten lew, czyli że pan ten jest sportsmenem, kulturystą i herosem. Oto jest legowisko lwa, a oto żerowisko lwa, ogromny tapczan, nad tapczanem lampki wątły blask, zawieszonej przy pomocy spinacza. Przy tapczanie dwudrzwiowa szafa, w niej księgozbiór, osiem tomów raptem, pięć Agaty Christie, a trzy Staffa, a na oknie szkło i adapter. Raz na tydzień adapter gra, płynie zapach zaparzonej herbaty. Oto jest legowisko lwa, a lew jest starej daty. W przedpokoju ma kuchenkę i zlew, nad nim lustro śmieszne i krzywe, przed tym lustrem wyliniały lew czesze co dzień swą skąpą grzywę, albo sprawdza, czy minął mu obrzęk pod oczami i czy język obłożony, a koledzy mówią, ten ma dobrze, i z niesmakiem patrzą na swe żony. I dosłownie nie ma prawie dnia, żeby któryś nie przyszedł do niego. Ty mi pożycz legowisko lwa, a ja dam ci na kino, kolego. Lew się dziwi, zazdrości im rodzin, chętnie z dziećmi by się bawił jak psisko, ale daje ten klucz i wychodzi. Pod chmurami wiszącymi nisko, mija schody, podwórko i dom i odpływa w samotność wieczoru. Nie jest dobrze samotnym lwom, legowiskom wbrew i wbrew pozorom.